No dobra widzowie, z tej strony Luxo idziemy na grubo, bo z karnetu kolejna nagroda karnetowa to jest pure case, tak? Z tej strony NUXO I mamy trzy autografiki i skrzyneczka Koszt to jest mm, prawie 19 złotych. No i zaczynamy, ja chcę tego GOLDa dropnąć autografowego, bo ostatni autograf GOLD był tak dawno temu i to było na streamie, i to był Apex Gold i to był jedyny autograf złoty, który dropnąłem. Otworzyłem tej kapsuły mnóstwo wini. Uuu, no te papiery lubię, papiery lubię. Skrzynka wczoraj dała mnie skin do grania, czyli to co, co lubię. E, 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 e tam, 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 tam. No dobra, i tak to jest piękne, i tak to jest piękne, i tak to jest piękne. Teraz do grania bym chciał Glock, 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 Glock. I Ogaila bym chciał, proszę. Tatraczek, dobry flowcik, pach, ciach, ciach, no i przelatuje duży niebieski, dostajemy fioletowy, proszę, jest, digl, nie, bait, bait, factory new. mocne zużycie, no gdzie, gdzie ty masz mocne zużycie tu, gdzie, no gdzie niby, dobrze wygląda, dobrze wygląda, no ale co ja wam powiedzieć mogę, no, no się przeżegnali. no ceny w ogóle się nie aktualizują, A 3 zł. Pozdro. Je, je, je.